Pierwszym w okręgu numer jeden. W wyborach do Koszalińskiej Rady Miejskiej wystartuje Andrzej Jakubowski. Doświadczony samorząd, zastępca prezydenta miasta Koszalina, obecnie wicemarszałek województwa zachodniopomorskiego, kompetentny, odpowiedzialny, zawsze dotrzymujący słowa. Żonaty, ma dwoje dzieci i co najważniejsze, kocha Koszalin. Andrzej Jakubowski.
Z numerem drugim pan Marek Reinholz, kierownik Zakładu Usług Technicznych w Miejskich Wodociągach i Kanalizacji w Koszalinie, radny dwóch kadencji, przewodniczący Komisji Gospodarki Komunalnej i Przestrzennej, przewodniczący Klubu Radnych Platformy Obywatelskiej i Rady Osiedla Śniadeckich. Szczęśliwy mąż, ojciec i dziadek trzech wnuków. Marek Reinholz. Czterech, czterech, przepraszam. Gratuluję.
Z numerem trzecim Katarzyna Szymczewska. Niestety nieobecna dziś podczas naszej konwencji.
Z numerem czwartym pani Bogumiła Tiece, radna miejska, inspektor w Towarzystwie Opieki nad Zwierzętami. Prywatnie mama Wiktorii.
Z numerem piątym Bożena Kaczmarek. Emerytowana nauczycielka zespołu szkół numer siedem w Koszalinie, znana działaczka społeczna, ławnik Sądu Okręgowego, członek Stowarzyszenia Przyjaciół Koszalina i Stowarzyszenia Teatru Propozycji Dialog. Dyrektor biura senatora Piotra Ziętarskiego i życiowe motto: tylko życie poświęcone innym warte jest przeżycia. Numer piąty Bożena Kaczmarek.
Z numerem szóstym pan Andrzej Haraczun, nauczyciel akademicki Politechniki Koszalińskiej. Ma żonę Gabrielę, która jest lekarzem rodzinnym, zresztą tak jak dzieci, Maciek i jego żona Justyna. Ma również wnuka Janka. Pan Andrzej Haraczun.
Z numerem siódmym Krzysztof Sikorski, prezes Stowarzyszenia Osób Niepełnosprawnych Przystań. Chciałby nadal pomagać w szerszym zakresie osobom niepełnosprawnym, emerytom i rencistom. Numer siódmy Krzysztof Sikorski.
Z numerem ósmym pani Krystyna Wajda, autorka kilku książek, główny koordynator Koszalińskiej Sceny Literackiej. Pielęgniarka pracująca na oddziale chirurgii ogólnej z pododdziałem chirurgii onkologicznej w Szpitalu Wojewódzkim w Koszalinie. Lubi wyzwania i z determinacją dąży do spełnienia obranego celu. Pani Krystyna Wajda.
Z numerem dziewiątym Anatol Gonczarewicz.
Działacz społeczny na rzecz środowiska kombatanckiego, prezes zarządu koła i oddziału Związku Sybiraków w Koszalinie. Żonaty, ma dwoje dzieci, posiada wykształcenie wyższe. Numer dziewiąty, Anatol Gonczarewicz.
Z numerem dziesiątym pan Jakub Kowalik, młody, a jednocześnie doświadczony społecznik, członek Rady Osiedla Śniadecki, wieloletni przewodniczący Stowarzyszenia Młodzi Demokraci. Numer dziesięć Jakub Kowalik.
Szanowni Państwo, oto nasi kandydaci do Rady Miejskiej z okręgu pierwszego. A teraz poprosimy o zabranie głosu lidera listy, pana Andrzeja Jakubowskiego.
Drodzy przyjaciele, Koszalin buduje. Koszalin buduje to nie tylko hasło, to rzeczywistość. Rozglądamy się dookoła i widzimy, jak Koszalin się zmienia. Zmienia się z dnia na dzień dzięki setkom milionów złotych, które pozyskaliśmy wspólnie. Wspólnie z samorządem, wspólnie z najlepszym gospodarzem tego miasta, z Piotrem Jedlińskim. Dla rozwoju tego miasta. Koszalin buduje. Wiele przed nami. Mamy świadomość, że wiele jest do zrobienia. I zrobimy to wspólnie. Zbudujemy i przebudujemy centrum. Zbudujemy i pokażemy, że można zrewitalizować ulicę Zwycięstwa. Pobudujemy nową halę targową dla ludzi, aby były nowe miejsca pracy, abyśmy mogli produkty regionalne, nasze zachodniopomorskie, koszalińskie, regionalne sprzedawać, żebyśmy mieli zdrową, dobrą żywność. Koszalin buduje się w stronę do morza. Port jachtowy. Przepiękna turystyka, marina, która stoi przed nami. Olbrzymie wyzwanie, które w tej kadencji nadchodzącej chcemy wspólnie zrealizować. I wierzę, że to osiągniemy. Komunikacja wewnętrzna, ring, drogi, budowa, modernizacja, remonty. Spójrzcie, wszędzie jest plac budowy. Wszędzie postępują roboty, które będą nam za chwilę umożliwiały sprawne poruszanie komunikacyjne tu w środku w Koszalinie, ale poprzez rozwój dróg regionalnych, poprzez budowę dróg krajowych S sześć będziemy oknem na świat powiązani z regionem, ale nie tylko, z Polską i z zagranicą. To dla nas szansa i wyzwanie. To dla nas wspólna, dla Platformy Obywatelskiej, dla gospodarza prezydenta, dla radnych Radnych miasta, radnych powiatu, radnych sejmiku. Nowoczesne miasto, ale to nie tylko drogi. To również nowoczesna technologia, inteligentna technologia. To światłowody, to ekoszalin, inteligentny Koszalin. Zmieniliśmy zupełnie miasto. Nowoczesne, piękne centrum europejskie, centrum życia nasz Koszalinian. I dlatego kocham Koszalin. Przed Państwem ten zespół. Marek, Bogusia, Bożena, Andrzej, Krzysztof, Krystyna, Anatol, Jakub. To jest ten zespół, który ma dzisiaj szansę wygrać.